Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj właśnie jeszcze nagrywam i tak, jestem, na razie nie mam pomysłu za bardzo, jak odcinek nagrać, a ponieważ chcę coś nagrać, bo po prostu się nudzę, to postanowiłam, że będę wybierać dla mnie po prostu jakiś strój. Nie wiem jeszcze, jaki dokładnie to będzie, ale mam nadzieję, że będzie jakiś fajny, się postaram, to będzie na wspólny z Ulą, w sumie z Ulą jesteśmy bliźniaczkami, mamy taki jeden wspólny strój, ale tak już wyszło. Czekaj, Ula wyszła. Dobra, to ja teraz będę wybierać, wy sobie popatrzycie. I będzie taka fajna muzyka. Zaraz wracam.
Popatrz na mnie jeszcze raz, w twoich oczach widzę blask, który daje siłę mi na samotne dni. Słońcem kiedy wstaje dzień, nocą gdy zapadam w sen, jesteś wszystkim tym, co mam, nigdy nie będę sam. Za twój uśmiech milion gwiazd, za twój dotyk słońca blask, zrobię wszystko, by ta miłość żyła w nas. Może stanie w miejscu czas, może nic nie zmieni nas. Uwierzyłem w moje szczęście pierwszy raz. Chciałbym poznać twoje sny, chciałbym objąć ciebie i być przy tobie jak twój cień, każdą noc i dzień. Już nie płyną z oczu łzy, szczęście znaleźć pomóż mi. Teraz będzie tak jak chcę, kochać naucz mnie. Za twój uśmiech milion gwiazd, za twój dotyk słońca blask, zrobię wszystko, by ta miłość żyła w nas. Może stanie w miejscu czas, może nic nie zmieni nas. Uwierzyłem w moje szczęście pierwszy raz. Za twój uśmiech milion gwiazd, za twój dotyk słońca blask, zrobię wszystko, by ta miłość żyła w nas. Może stanie w miejscu czas, może nic nie zmieni nas. Uwierzyłem w moje szczęście pierwszy raz. Za twój uśmiech milion gwiazd, za twój dotyk słońca blask, zrobię wszystko, by ta miłość żyła w nas. Może stanie w miejscu czas, może nic nie zmieni nas. Uwierzyłem w moje szczęście pierwszy raz. Za twój uśmiech milion gwiazd, za twój dotyk słońca blask, uwierzyłem w moje szczęście pierwszy raz.
Przepraszam, ale tu była chwilowa pauza i właśnie <clears throat> teraz się powinna wybrać jakieś włosy, tylko właśnie nie wiem jakie. I jeszcze zmienię koszulkę, bo ta koszulka jednak nie pasuje, tak na szybko brałam.
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
I see your eyes every day and every night, and I wanna hold you, love you till the end of time. Stay overnight, 'cause I want you in my life, and I wanna love you, I will never make you cry.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Toca, toca, toca.
Miód malina. Uderzam na imprezę, bo tam nie będę sam. Zawieszam nagle oko na widok jednej z dam. Takiej seksownej lali nie było dawno tu. Jej widok mnie zniewolił, aż mi zabrakło tchu. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało twe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi? Gdy ciało twe wygina, miód malina. I nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Ona jest przy mnie blisko, na
No dobra, czyli wybrałam strój, strój będzie wyglądał tak, z czapką, którą mam już zakupioną, jeszcze będą inne buty. Więc tak, jeszcze tylko zrobię ostatnią rzecz, którą no muszę zrobić, czyli pozdrowić wszystkie osoby, które napisały mi hej YouTube. Więc tak, Sara Luci, hej YouTube, MMM Piękna, Mała Czarna 12321, Zjanda, hej YouTube, Julia 100, nie, 100058, Zuzi 899876. Okej, to już w sumie byłoby na tyle, bo tylko tyle osób mi napisało hej YouTube, znaczy no, chociaż dobrze, że ktoś napisał, bo tak to prawie nikt mi nie pisze, nie? No więc dziękuję za oglądanie. Ja sobie tą listę kupię już niedługo, będę tak po kolei zbierać, no to cześć i do następnego odcinka.